Kiedy pojawił się monitor, lekcje stały się ciekawsze.
Szkoła Podstawowa nr 35 w Częstochowie jest placówką inkluzywną, co oznacza, że każde dziecko znajduje w niej swoje miejsce, niezależnie od poziomu możliwości, rodzaju niepełnosprawności bądź talentów, naturalnych zdolności dziecka. Przed nami jako kadrą stawia to dodatkowe wyzwanie, ponieważ trzeba dostarczyć takie narzędzia pracy nauczycielom i takie narzędzia dla dzieci, które tę pracę umożliwią, ułatwią, wprowadzą do niej dodatkowe walory edukacyjne, wychowawcze.
W innych salach mamy też różne tablice interaktywne, ale ta tablica, którą teraz mamy, jest świetniejsza. A dlatego, bo ma różne inne funkcje, jak na przykład kalkulator. Po prostu jest świetna do wszystkiego i do każdego przedmiotu. I bardzo szybko się włącza.
Ten monitor jest taki fajny, że można na biologii na przykład sobie obejrzeć taki film na YouTubie o ssakach, na bezkręgowcach, kręgowcach i na geografii jest fajnie też włączyć na Google Map i sobie po prostu popatrzeć na miejsca. Na języku polskim ta tablica też jest przydatna do ortografii, bo są dyktanda, krzyżówki ortograficzne i to jest bardziej zabawa niż lekcja i nauka. Bardzo mi się podoba w tej tablicy, że jest taka latarka i pani nam tak kręci tą latarką i musimy zgadnąć, jakie to jest zwierzę, słowo. Przydaje się nam stoper też do tego, że na czas możemy robić zadania.
Ja pracuję z monitorem Newline i zauważyłam, że te narzędzia, które mam w tej chwili do dyspozycji, one mi się przydają nie tylko na lekcjach języka polskiego, bo tego głównie uczę, ale też wykorzystuję je na zajęciach rewalidacji indywidualnej. I tu widzę chyba największe zmiany, bo jednak przygotowanie tych materiałów, tych tradycyjnych środków zajmowało mi bardzo dużo czasu. Przygotowywanie tych kart pracy, gromadzenie tych wszystkich ćwiczeń. To zajmowało i sporo czasu, i fizycznie zajmowało też sporo miejsca. W tej chwili mam dostęp do tak wielu narzędzi, że mogę pracować bardzo indywidualnie z dzieciakami, bo one mają wiadomo różne potrzeby. I zauważyłam, że ten monitor, który jest przede wszystkim świetny technicznie, on mi pomaga w pracy, bo z jednej strony dzieci nie są przebodźcowane, A z drugiej strony no widzę, że po prostu są bardziej skupione, że zauważam na przykład taką mniejszą męczliwość ich i widzę wyraźnie, że to im się podoba.
Podoba mi się w tej tablicy, że jest interaktywna i dotykowa. Można na niej pisać, rysować i nie tylko. A także można zmazać coś, co nam nie wyszło. Podoba mi się też, że może rysować na niej kilka osób.
Zajęcia rewalidacji to są zajęcia dla tych dzieciaków, które mają opinię poradni psychologiczno-pedagogicznych i pracujemy z tymi dziećmi indywidualnie. One mają różne potrzeby. Moim zadaniem jako nauczyciela rewalidatora jest praca nad usprawnieniem tych umiejętności, które no, w jakimś stopniu po prostu są zaburzone. Monitor bardzo pomaga, co na przykład zauważyłam, bo niektóre dzieci są na przykład wyczulone bardzo na dźwięki, a ten monitor jest pod tym względem bardzo przyjazny. Zauważyłam, że te funkcje, które ma wbudowane, te efekty dźwiękowe, one są takie miłe dla ucha i to też jest bardzo ważne w pracy z takimi dziećmi.
Podoba mi się ta tablica, bo bardzo szybko opanowaliśmy jej działanie, bo wszystko jest bardzo łatwe. Podobają mi się te ikonki, bo wiadomo, o co chodzi. Teraz bardziej lubię się uczyć, bo jest to bardzo przyjemne.
Myślę, że praca z monitorem interaktywnym to jest i potrzeba, i konieczność. Konieczność z tego względu, że ta dydaktyka i te metody nauczania, które zwłaszcza my nauczyciele z długim stażem pracy pamiętamy i które wykorzystywaliśmy, oczywiście nie chcę powiedzieć, że one były nieskuteczne, ale na pewno dla współczesnych dzieciaków one są po prostu archaiczne, one są nieciekawe, są nieatrakcyjne. I myślę, że te czasy, kiedy uczeń zestresowany, spięty podchodził do czarnej tablicy, minęły, bo teraz podejście do monitora interaktywnego to jest tak naprawdę zaproszenie do zabawy, do interakcji. I widzę, że dzieciom sprawia to ogromną przyjemność.
Ekran jest bardzo duży, pani może powiększyć tekst i mogę długo patrzeć w ekran i wcale nie muszę siedzieć w pierwszej ławce.
Monitor interaktywny Newline ze względu na swoją wyjątkową jakość dźwięku i obrazu, szczególnie wpasował się w moją działalność dydaktyczną, jak i w potrzeby moich uczniów. Ja prowadzę zajęcia z biologii przyrody oraz zajęcia korekcyjno-kompensacyjne i podczas tych zajęć korzystam z przygotowanych przeze mnie materiałów w formie prezentacji, czy filmów. Zajęcia korekcyjno-kompensacyjne wspomagają uczniów, którzy mają pewne trudności z przyswajaniem treści nauczanych w szkole. Podczas tych zajęć kształtujemy umiejętności takie jak czytanie ze zrozumieniem, liczenie, poznawanie, formułowanie poprawnych wypowiedzi słownych czy pisemnych. No czy też są to zajęcia dla uczniów, którzy mają pewne trudności na przykład w przedmiocie takim jak matematyka.
Fajne jest to w tej tablicy, że ułatwia ono lekcje matematyki i fizyki, że można korzystać z narzędzi takich jak linijka, ekierka, kątomierz i kalkulator.
Potrzebujemy takich narzędzi, które pomogą na pracę wieloaspektową, które dadzą nam dużo możliwości działania. Ten monitor interaktywny, który od niedawna testujemy, monitor interaktywny Newline, jest właśnie takim narzędziem i z przyjemnością zauważyliśmy, że to nie tylko narzędzie do pracy dydaktycznej w klasie, ale to również narzędzie, które świetnie integruje nasze dzieci. Wykorzystaliśmy go między innymi do kina na leżakach, gdzie większość uczniów szkoły integrowała się, oglądając wspólnie film i dobrze się bawiąc. To także świetne narzędzie do projektów edukacyjnych, gdzie nasi uczniowie mogą prezentować efekty swojej pracy. A dla mnie, jako dla dyrektora, szczególnie ważne są też inne aspekty, na które może mniej zwraca się uwagę, że takie narzędzie jest zdrowe, a ten monitor jest zdrowy, ponieważ posiada ekran chroniący oczy, posiada antybakteryjną powłokę. Praca z takim monitorem w klasie jest o tyle łatwiejsza, że w odróżnieniu do tablic interaktywnych nie wymaga taka sala już zaciemnienia, a obraz w tym monitorze jest szczególnie ostry, dźwięk jest o bardzo dobrej jakości, przysparza naszym uczniom naprawdę wiele radości praca z tym narzędziem. I myślę, że dla nauczycieli praca również jest bardziej efektywna i też wnosi dużo radości do tego, co robią na co dzień.
Lubię, kiedy nauczyciele pokazują nam różne filmiki. Kiedyś to było znacznie trudniejsze, bo trzeba było podłączać głośniki i zasłaniać rolety. Teraz jest prawie jak w kinie.